No i teraz mają. Teraz się tłumaczą. A stulejarza nie widać. Jak myślicie, jak to się skończy? Piszcie komentarze. A Wardęga mógł to zgłosić od razu, a nie obgaduje w internecie. Jemu tylko zależy na wyświetleniach. Zobaczcie. Tak oni się tłumaczą. Subskrybujcie kanał YTC i zostawcie łapkę w górę.
Owszem, przez wiele lat byliśmy przyjaciółmi, natomiast nie patrzyłem nigdy w jego telefon i nie miałem prawa wiedzieć, co pisze do innych ludzi. Mimo naszej wieloletniej znajomości okazało się, że nie wiedziałem o nim wszystkiego. Po podniesionych we wczorajszym materiale Sylwestra Wardęgi oskarżeniach kierowanych w moją stronę i analizie filmu, reprezentująca mnie kancelaria w dniu dzisiejszym na podstawie artykułu 212 paragraf 1 i 2 kodeksu karnego skierowała do sądu karnego prywatny akt oskarżenia przeciwko Sylwestrowi Wardędze. Ten materiał to czysta manipulacja, czego dowodzi 13-stronicowy akt oskarżenia. Nadinterpretacja faktów w materiale Wardęgi oraz wyciąganie daleko idących wniosków jest dla mnie krzywdzące i bolesne.
Dobra, bo trochę za daleko się to wszystko posunęło. Musimy pogadać po ludzku, bez żadnego zbędnego pierdolenia. Wrzuciłem film, w którym byłem przygnębiony i było mi naprawdę w chuj ciężko. Dziwi mnie w ogóle, że ktoś myśli, że to była gra aktorska. Ludzie, straciłem całe swoje życie i wszystko, co budowałem przez 10 lat. Jak według was miałem wyglądać 30 godzin po milionie wiadomości, gdzie ludzie grozili mi śmiercią i w sumie nadal grozi, a ja nawet nie mogę wyjść z domu, bo boję się, że ktoś pierdolnie mi butelką w głowę. Jestem tu i gadam sam, bo musimy logicznie podejść do całej tej popierdolonej sytuacji. W tym materiale nie chodzi o to, czy mam 1,95 m wzrostu, czy jestem jebanym zwyrolem, czy miałem stulejarskie teksty, jak